Witajcie jak co tydzień w poniedziałek. Dziś wyjątkowo przyszedłem wcześniej do pracy, specjalnie po to, aby, aby opowiedzieć o Wam o dzwonku Knoga, który, jak to większość powie, jest za miliony monet. Ale zanim to zrobię, chcę Wam pokazać inne dzwonki, bo wiadomo, że dzwonek jest to podstawowe wyposażenie roweru i kupując rower, każdy powinien być wyposażony w dzwonek. Standardowo są to jakieś najzwykłe, najprostsze, które tak naprawdę rower szpecą, ale są też wersje ładniejsze. Taki właśnie jak ten. Podstawowym, najtańszym dzwonkiem, który właśnie tego typu są montowane przy rowerach, to dzwonek, który kosztuje aż cztery złote i po prostu jest to dzwonek, jakoś tam dzwoni, yy, wygląda no tak jak wygląda. Za dużo o nim powiedzieć nie można. Następnym w kolejności dzwonkiem jest dzwonek, który yy, można powiedzieć, że jest na czasie, bo ma to on taką koronę. Yy, I już jego dźwięk jest yy, dosyć głośny, na pewno skuteczny i kojarzy się z, z dzwonkiem, który był kiedyś montowany jak przy jakimś Wigry czy, czy Ukrainie. Dobra. Co do stylowych dzwonków, mamy chociażby taki jak Bazila. Są też różnych marek bardzo podobne dzwonki i ze względu tutaj mamy różną kolorystykę, są ptaszki, kwiatki i tak dalej, więc bardzo dobrze nadaje się do roweru miejskiego. No, wątpię, że przy rowerze szosowym, czy górskim, czy nawet trekkingowym coś takiego byśmy zamontowali, ale za to dźwięk powala na kolana. No i tu u nas też nowość, dzwonek elektryczny, który swoim dźwiękiem naprawdę wkurza. Więc jeżeli rowerzysta będzie go używał, to, to współczuję pieszym, bo naprawdę daje po uszach. Jest to taki dzwonek kierunkowy, akurat y, ja tak jeszcze w miarę przystępnie go słyszałem, ale osoby, które będą z naprzeciwka, to naprawdę współczuję. No ale chociaż jest to skuteczny dzwonek, nie? Więc Jeżeli komuś zależy, aby wkurzyć trochę pieszego, to, to, to na pewno się sprawdzi. No i dobra, dochodzimy do tego już konkretnego dzwonka, czyli knoga, gdzie ma przepiękny dźwięk i jego dźwięk niesie się jeszcze tam gdzieś pięć, nawet jak się przysłuchamy, to do dziesięciu sekund jeszcze robi taki mały ding. Występuje w dwóch wersjach. Bieda wersja, tak jak tutaj widać, czyli z plastikowym, jakby to nazwać, pierdolnikiem?
Kowadełkiem.
Kowadełkiem. No i tu wersja z plastikowym kowadełkiem, czyli taka biedniejsza wersja, która kosztuje jedynie siedemdziesiąt dziewięć złotych oraz już trochę lepsza, która kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych i jest ona bardziej stylowa. Też występują one w dwóch wersjach rozmiarowych, czyli mniejsze na rowery typu M T B, trekking i tym podobne, gdzie średnica jest około tam dwudziestu pięciu milimetrów, bądź na rowery szosowe, tak jak tutaj, gdzie średnica jest trzydzieści jeden i osiem. I jest to już nie tylko zwykły dzwonek, ale można powiedzieć już taka biżuteria do roweru. Co do systemu montażu, widać, posiada on takie trzy otworki na linki, więc można go zastosować przy rowerze szosowym. I tu mój kolega Dawid zastosował to prawidłowo, chociażby jest jeden mały problem, że te kowadełko wtedy jest bardziej z przodu i trzeba się nauczyć trochę inaczej to naciskać. No, chociażby tak. U mnie w rowerze udało się to tak zamontować, że jednak te kowadełko jest bardziej od wewnętrznej strony i mogę sobie swobodnie klikać o tak. Dobra, dzwonek jest ładny, ma piękny dźwięk, więc teraz trzeba sprawdzić, czy on w ogóle działa. No to jedziemy. Coś tam zadziałało. Ja dziękuję. Jasne. Ślisko. Ale mam nadzieję, że się uda.
Jak widać na wcześniejszych filmikach, dzwonek ten się sprawdza, może nie zawsze. Nie dziwię się akurat o tej porze, bo chociażby ten dźwięk teraz, przez to, że dzwonek jest zmrożony, to jest troszeczkę bardziej tępy. Po drugie, ludzie mają pozakładane czapki, na to kaptury, czasami jeszcze pod to słuchawki, więc z tym bywa różnie. I no w takim przypadku akurat no nie zawsze pieszy usłyszy, ale jak widać nawet przy, przy takiej pogodzie jakoś tam się sprawdziło. Dobra, podsumowując, dzwonek ten do najtańszych nie należy. Na szczęście są dwie jego wersje, jedna za siedemdziesiąt dziewięć złotych, druga za sto trzydzieści dziewięć. I ja osobiście bym sobie takiego dzwonka nie kupił, ale dostałem go w prezencie na gwiazdkach. I jest to dobry prezent. I polecam też innym osobom, które na przykład nie, chcą kupić znajomemu rowerzyście jakiś, jakiś gift, ale nie wiedzą co. To jest to naprawdę fajna opcja, bo mi byłoby żal trochę tych pieniędzy, żeby wydawać tyle, bo można na przykład kupić coś sensowniejszego w tych pieniążkach, ale mam i chwalę. Jest to dobra alternatywa nawet dla roweru szosowego, chociażby z tego względu, że ja czasami, yy, no jak większość szosowców, nie lubi jeździć po ścieżkach rowerowych, bo są jakie są. I jeżeli mam ścieżkę z lewej strony, a nie z prawej, czyli zgodną z kierunkiem jazdy, to staram się wtedy tych yy, ścieżek omijać. I w takim przypadku, jeżeli policjant by mnie zatrzymał i poprosiłby mnie, na, żebym zjechał na ścieżkę rowerową, powiedziałby, wytłumaczył mu, że, że nie mam takiego obowiązku, więc jeżeli byłby trochę dokuczliwy, to pewnie zacząłby się czepiać, czy mam na przykład oświetlenie, a oświetlenie na szczęście mam, tak, z przodu, z tyłu, a z drugiej kolejności, jak to rower szosowy, na pewno nie ma sygnalizacji dźwiękowej. I tu w tym przypadku ta sygnalizacja jest, więc waga nie jest spora, bo czterdzieści trzy gramy akurat tego dzwonka, co mam, więc dużej to różnicy wam nie zrobi na, e, na wadze ogólnej roweru, ale na pewno będzie to bezpieczniejsze dla jazdy, więc ale na pewno będzie to bardziej bezpieczne dla jazdy, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam. I to wszystko, no.
No i co, to wszystko o tym dzwonku, co mogę powiedzieć. Na dziś już kończę w tym pięknym naszym parku na Słodowie i zapraszam do kolejnych filmików, które są jak co tydzień w poniedziałek. Hej! A, no i jeszcze tutaj mój kolega Marek ma też coś do powiedzenia o tym dzwonku, więc posłuchajcie.
Te dzwonki po prostu są super.
Mm, zajebiste. Tak.
Najlepsze na świecie. Hmm?
Nie, nie o to mi chodziło.
Tylko drogie.
<laughs>
<laughs>